Siew kukurydzy w naszym gospodarstwie odbył się w tym roku między 5 a 10 kwietnia. Jeśli chodzi o nasiona Kissmi i Baobi, jestem bardzo zadowolony. W porównaniu z tamtym rokiem, gdzie też miałem zasiane właśnie Kissmi i Baobi, na bardzo niesprzyjających warunkach pogodowych poradziła sobie kukurydza sobie znakomicie, dlatego w tym roku również zdecydowaliśmy się na siew kukurydzy Kissmi i Baobi. I kukurydza, tak jak już właśnie mówiłem, była siana na początku kwietnia. Niestety trafiła na dwutygodniowy przymrozek, były bardzo chłodne dnie jak i noce. Ale po dwóch tygodniach, kiedy wystrzeliła z ziemi, przy sprzyjających warunkach pogodowych, bo było ciepło i zarazem dostała deszczu, te dwie odmiany z czterech poradziły sobie znakomicie. Jestem naprawdę bardzo zadowolony. Kolby są pełnoziarniste. W momencie formułowania w ogóle się kukurydzy, jeśli chodzi o kolby, to kolby były duże. Takie widać, że to jest to co potrzebujemy w naszym gospodarstwie. Była zasiana na piątej, szóstej klasie. Jest to bardzo słaba gleba, także to jest bardzo ważne wybrać kukurydzę, dobrać kukurydzę taką, która poradzi sobie na tych glebach. I mogę zdecydowanie powiedzieć, że trafiliśmy, że to jest właśnie to. Kukurydza sobie poradziła i w przyszłym roku na pewno zdecydujemy się zasiać ją ponownie, ponownie ją wybierzemy. Bo w naszym gospodarstwie właśnie kukurydza jest najważniejszą paszą i najważniejsze jest dobrać tak nasiona, że poradziły sobie na naszych glebach, w tych naszych warunkach teraz już nierównych, bo warunki klimatyczne, atmosferyczne to nie są już tak równe. Są pory suche, pory mokre roku, więc zdecydowanie to jest to.